Witajcie kochani. Chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz, jeżeli chodzi o nasze życie, jeżeli chodzi o naszą relację z Bogiem. Może nie powiem i nie odkryję eureki, nie powiem nic szczególnego, ale chciałbym zwrócić uwagę na naszą wiarę. To, co się dzisiaj dzieje, to, co myślę jest doświadczeniem każdego człowieka, jednego bardziej, drugiego mniej, jeżeli chodzi o globalną sytuację, no to widzimy, jak to bardzo gdzieś odciska na nas piętno. I myślę, że ta sytuacja staje się dla nas jakimś sprawdzianem naszej wiary. Też w tej sytuacji gdzieś widać, jak ta nasza wiara wygląda, jaka jest jej kondycja. I bardzo często jest tak, że w trudnych sytuacjach właśnie ukazuje się jakby wielkość czy siła naszej wiary. Ale myślę, że w obecnej sytuacji możemy śmiało zwrócić uwagę na to, czy my w ogóle jesteśmy ludźmi wierzącymi i czy możemy powiedzieć, że wiara jest w nas, żywa i prawdziwa. Ostatnio dostałem wiadomość od swojej uczennicy, od parafianki tutaj z Bornego Sulinowa, która zadała bardzo ważne pytanie, jeżeli chodzi o wiarę. Że co wtedy, kiedy Boga nie czuję? Co wtedy, kiedy się modlę, czuję, jakbym mówiła do ściany? To jest dzisiaj kluczowe pytanie. Czasem jest tak, a nawet bardzo często, że kiedy jesteśmy w grupie osób, dajmy na to, chodzimy do szkoły, mamy swoją klasę i mamy tam swojego kolegę, którego nazywamy najlepszym przyjacielem, najlepszym kumplem. Wszystkie lata klasy, okazuje się, że to jest ktoś dla nas ważny. Ale kiedy kończymy szkołę, kończymy jakiś etap naszego życia, nasze drogi się rozchodzą, jakby nie szukamy tego człowieka. Okazuje się, że to, co nas łączyło, to była tylko wspólna klasa, wspólne życie na jakimś etapie, a później już nie. I że nie możemy powiedzieć, że to faktycznie był nasz przyjaciel, ktoś dla nas ważny, tylko ktoś, kto na jakimś etapie naszego życia po prostu dzielił z nami nasze życie. Patrzymy na sytuację, która jest obecnie. Nie możemy pójść do kościoła. Zobaczcie, że ograniczona jest ilość osób uczestniczących w Eucharystii. W naszej diecezji jest tak, że Eucharystia jest bez ludu. I można było się przyzwyczaić do czegoś takiego, że nasza wiara to chodzenie do kościoła. Że uspokajam sumienie tym, że jestem na niedzielnej Eucharystii. Że moja wiara to właśnie bycie na mszy. I wiadomo, że bycie na mszy też różnie wyglądało. Raz słuchaliśmy kazania, raz nie. Raz odlatywały nasze myśli, raz byliśmy skupieni, raz się spóźniliśmy, raz nie, raz siedzieliśmy z przodu, raz z tyłu. Byliśmy w kościele, był odhaczony gdzieś to spotkanie z Bogiem. Tak to uważaliśmy. Zobaczcie, że tracimy możliwość pójścia do kościoła i okazuje się, Że prawda może być bardzo brutalna, że poza pójściem do kościoła w naszych sercach okazuje się, że nie ma wiary. Tak jak z tym kolegą w szkole, który na pewnym etapie naszego życia był naszym kompanem, przyjacielem, a później, kiedy drogi się rozeszły, już nic nas z nim nie łączyło. Tak bycie w kościele, zobaczcie kochani, powodowało to, że wydawało nam się, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Ale kiedy tego kościoła zabrakło, kiedy zabrakło możliwości pójścia do samego budynku, okazuje się, że brakuje w nas wiary. To jest egzamin, kochani, i można powiedzieć takie sito życiowe, które przesiewa wszystko to, co do tej pory było i pytanie jest, co na nim zostaje. Ta sytuacja, w której się znajdujemy, ona jest naprawdę takim życiowym sitem. Rzucamy na to sito naszą wiarę, przetrzęsamy ją i co tam zostaje? Widzimy, że to doświadczenie, które teraz ma miejsce, może spowodować właśnie coś takiego, że siadam w domu, chcę się pomodlić, okazuje się, że ja tego Boga nie znam, że nie wiem, kto to jest, a kiedy się modlę, widzę ścianę, a nie jakiś ważny dla mnie znak, chociażby krzyż, czy figurkę Matki Bożej. I nie dlatego, że nie ma, tylko dlatego, że nic się we mnie nie pojawia, nie ma żadnego doświadczenia spotkania. Co w takiej sytuacji zrobić, kiedy to sito przetrząsa naszą wiarę i tam nic nie zostaje? Kiedy to sito przetrząsa nasze relacje rodzinne i też nic nie zostaje? Że okazuje się, że żyliśmy obok siebie i nie nawiązaliśmy relacji, nie ma tam pogłębionej miłości międzyludzkiej. Chodziliśmy co niedzielę do kościoła, a okazuje się, że kiedy nie mogę pójść do kościoła i chcę się pomodlić w domu, nie potrafię tego zrobić. Paradoks, ale tak może być. Co zrobić w takiej sytuacji? Trzeba, kochani, sięgnąć do fundamentu i spróbować odkryć, kim jest Bóg, spróbować Go poznać, takiego, jakim jest. Bo człowiek, który idzie do kościoła, znając Boga, wie, po co tam idzie. Ale jeżeli człowiek nie wie, po co tam idzie, jest to tylko jego niedzielny obowiązek, żeby odhaczyć jakby swoje sumienie. Tak, jestem wierzący, byłem w kościele, jestem katolikiem. To może właśnie się okazać, że w sytuacji takiej, kiedy tego kościoła nie ma, kiedy jestem sam w domu, ja nie będę potrafił nic zrobić, bo nie ma relacji. Więc trzeba, kochani, teraz sięgnąć po fundament, odkryć Boga, kim On jest. Czyli po prostu stanąć przed Nim w prawdzie. Ale takiej prawdzie, z którą byśmy nie stanęli obok żadnego człowieka albo prawie żadnego. Klęknąć przy Bogu i powiedzieć Mu, słuchaj, to i to. To jest w moim sercu dzisiaj. Ja dzisiaj tak wyglądam. Nie zaczynać od prośby, tylko od umiejętnego wylewania przed Bogiem swojego serca, czyli poznania Boga, stanąć przed Nim w pełnym zaufaniu, żeby dać też Bogu do zrozumienia, że my chcemy Go poznać, że chcemy, żeby ta modlitwa była spotkaniem.
Żeby nasza wiara w końcu zapuściła korzenie i że kiedy pójdziemy do kościoła, to będziemy wiedzieli, po co tam idziemy. Że będziemy chcieli się spotkać z tym, kogo znamy. Że to, co się wydarza w kościele, jest dla nas ważne, dlatego że my znamy Boga, który przychodzi na ołtarz i który może przyjść do mojego serca, który do mnie mówi. Wiecie, jakie to jest ważne, żeby zakorzenić dzisiaj wiarę? Jeżeli, kochani, spotykamy taką sytuację w nas, że naprawdę nie wiemy, czy my tego Boga znamy, czy w Niego wierzymy, to trzeba zrobić wszystko dzisiaj, żeby to odwrócić, żeby naprawić, żeby naprawdę poznać Boga w tej trudnej sytuacji. Jest to możliwe, tylko trzeba naprawdę z Bogiem spędzić trochę czasu i trzeba stanąć przed Nim w prawdzie, z tym, co się ma w sercu. Więc życzę Wam, kochani, takiego spotkania w tym czasie, w tej chwili, która daje nam taką sposobność, ale która wcale nie jest łatwa. I nie poddawać się, tylko spędzać z Bogiem jak najwięcej czasu, mówić do Niego, zagadywać Go i stawać przed Nim tacy, jakim się jest. Żeby Bóg wiedział, że my Mu ufamy i że naprawdę w naszym sercu jest ogromne pragnienie poznania Go. Bo Bóg jest jak matka, która kocha dziecko. Nie ma takiej matki, która kochając dziecko nie odpowiada na jego głos, kiedy krzyczy, kiedy płacze, kiedy prosi o pomoc. Żadna matka nie odmówi dziecku. Żadna matka nie będzie udawać, że go nie słyszy. Z Bogiem jest o wiele bardziej, że tak powiem, mocniej, jeżeli chodzi o Jego słuchanie nas, wysłuchiwanie, Jego reakcję na nasze modlitwy. Spróbujmy ten czas wykorzystać, sprawdzając, jak nasza wiara wygląda, czy w ogóle jest, i spróbujmy w tym czasie z Bogiem nawiązać kontakt, bo On najprawdopodobniej czeka, aż się do Niego odezwiemy. Szczęść Boże, dobrego dnia.